Książę Harry i Meghan Markle dbają o ochronę dzieci, ale sprzedali masę zdjęć Netflixowi. Serial Harry i Meghan, który od ponad tygodnia można oglądać na platformie Netflix, spowodował, że o Sussexach znowu zrobiło się głośno. W dokumencie z ich udziałem pokazano zdjęcia zrobione w czasie trwania związku. Od momentu pierwszych randek, aż po fotografię z oficjalnych królewskich wydarzeń, w tym pogrzebu królowej Elżbiety pierwszej. Już po pierwszych odcinkach serialu na Wyspach rozgorzała dyskusja o dalszych losach księcia Harry'ego i Meghan Markle w rodzinie królewskiej. Choć obydwoje zrezygnowali z prac na rzecz rodziny i wyprowadzili się z kraju, to nadal noszą tytuły księcia i księżnej Sussex, hrabiego i hrabiny Dumbarton oraz barona i baronessy Kilkeel. Ponadto książę Harry zachował prawo do sukcesji tronu. Wielu obywateli domaga się jednak, by parę pozbawić tytułów po tym, jak szkodzą brytyjskiej monarchii. Król Karol musi pozbawić te dwa jadowite szczury wszystkich tytułów i powiązań z rodziną królewską. Musi to zrobić szybko, zanim zniszczą monarchię, napisał znany dziennikarz Piers Morgan, który niegdyś przyjaźnił się z Meghan, a teraz słynie z niechęci do niej. Kolejny podnoszony przez przeciwników księcia Harry'ego i Meghan zarzut dotyczy ich hipokryzji. Kiedy małżonkowie postanowili zrezygnować z pracy na rzecz brytyjskiej rodziny królewskiej i uciekli do Stanów. Swoją decyzję tłumaczyli tym, że nie chcą, by ich dzieci dorastały pod okiem mediów. W wywiadzie dla The Cut księżna zachwalała to, że bez przeszkód może zawieźć syna do szkoły. Jej zdaniem w Wielkiej Brytanii Archie nie mógłby cieszyć anonimowością, a prasa polowałby na nich dla zdjęcia jego twarzy. Tymczasem wytknięto parze, że chęci ochrony prywatności swojej oraz Archiego i Lilibet kłóci się z tym, co pokazali w filmie. Widzowie mogli zobaczyć bardzo osobisty i prywatny materiał z ich życia rodzinnego. Widać tam między innymi Meghan, wychodzącą spod prysznica z ręcznikiem na głowie i bez makijażu. Meghan czekającą na Harry'ego na lotnisku w Vancouver, zabawy Harry'ego z dziećmi w ogrodzie. Jest też zdjęcie, które zrobili sobie w dzień pierwszej randki, fotografię z zaręczyn. A nawet zapis audio telefonu Meghan do przyjaciółki, w którym podekscytowana mówi jej o oświadczynach. Sussexowie dostarczyli producentom aż piętnaście godzin dzienników wideo dokumentujących Megxit. Krytycy podkreślają, że Harry, który rzekomo tak ceni prywatność, mówi otwarcie w jednej ze scen, że nagrywanie filmów było rozsądnym posunięciem Meghan. W jednej ze scen filmu podkreśla z kolei, jak bardzo zależy im na ochronie prywatności dzieci. Tymczasem całą serię nagrań z udziałem maluchów znalazła się w serialu. I tu znowu krytycy podkreślają, że parze musiało chodzić chyba o cenę za pokazanie twarzy dzieci. Na wyspach nie dostaliby wiele za pokazanie wnuka króla Karola. A Netflix zapłacił im podobno sto milionów dolarów za film. Dobrym komentarzem będzie tu wpis, który ukazał się pod postem Netflixa z zapowiedzią serialu Harry i Meghan. Anonimowy internauta krótko ocenił sytuację. Harry i Meghan, odchodzimy, aby mieć życie prywatne. Również Harry i Meghan, podcast, talk show, dokument, książka.